Cześć bambiniaki! Już za 4 dni Wielkanoc. Dziś chcę Wam zaproponować 4 prace plastyczne, które będą się kojarzyły oczywiście z Wielkanocą. Nie wiem, czy pamiętacie, jakie są charakterystyczne symbole Wielkanocy. Może spróbujecie je wymienić? Jajko, świetnie. Co Wam jeszcze się kojarzy z Wielkanocą? Baranek, brawo. Zajączek, który też mocno pojawił się w naszej tradycji. I coś jeszcze? Super, bardzo dużo symboli wymieniliście. Ja mam dzisiaj jeszcze jedną pracę, o której nie powiedziałam, ale to na koniec, będzie to mała niespodzianka. Pierwszą pracą, jaką wykonamy, będzie wielkanocny baranek. Będziecie do tego potrzebowali kartki kolorowej, nożyczki, rolki po papierze toaletowym, jakieś gumki, czarną kredkę, pisak bądź ołówek i trochę białej farby. Zaczynamy. Na początku musimy stworzyć sobie pędzel. Wiecie, że lubię malować różnymi rzeczami, które na początku pędzla nie przypominają. I dzisiaj będzie to rolka papieru toaletowego, którą musimy nożyczkami przeciąć na pół. Wzdłuż rolki. Rolka przecięta. Teraz będzie nam potrzebna gumka albo jakiś sznurek lub nitka. Musicie spróbować zwinąć rolkę w takiego małego ślimaka. Patrząc z tej strony widzimy małego zwiniętego ślimaczka. Zakładamy gumkę, żeby nam się nie rozwinął i bierzemy białą farbę. To jest nasz pędzel, który maczamy w białej farbie. Naszego ślimaczka maczamy w białej farbie. Na pewno doskonale wiecie, jak wygląda baranek. Ma bardzo dużo wełny. Stemplujemy i zobaczcie, że małe ślimaczki przypominają wełnę baranka. Spróbujcie zrobić tymi ślimaczkami na kartce kształt leżącego jajeczka. To będzie brzuch naszego wielkanocnego baranka. Przy jajeczku robimy mniejsze jajeczko, które będzie głową naszego baranka. Kartkę odkładamy do wyschnięcia.
Kiedy farba wyschnie, bierzemy czarny mazak lub kredkę i dorysowujemy to, czego naszemu barankowi brakuje, czyli cztery nogi. Robiąc nogi, spróbujcie na samym dole zaznaczyć raciczki baranka. Tak nazywają się jego nóżki. Trzecia i czwarta. Żeby baranek jeszcze bardziej przypominał prawdziwego, zaznaczmy raciczki na dole i pokolorujmy je na czarno. Czego jeszcze brakuje naszemu barankowi? Oczywiście brakuje mu pyszczka, które też przypomina połowę jajeczka, oka. Rysujemy jedno oczko, bo baranek stoi bokiem. I coś bardzo charakterystycznego. Znowu jeden wielki ślimak, czyli rogi baranka. Tak wygląda gotowy wielkanocny baranek. Druga praca to chyba najbardziej znany symbol Wielkiej Nocy, czyli jajko. A jak nazywa się wielkanocne jajko, kolorowe jajko? Świetnie, to pisanka. Spróbujemy teraz zrobić taką pisankę na kartce papieru. Będzie nam potrzebna jedna kolorowa kartka papieru lub biała, kolorowe farby. No i jak zwykle musiałam wymyślić coś, żeby nie robić tego zwyczajnym pędzlem. Będziemy potrzebowali watę, a jeśli nie macie waty, może być papier toaletowy i spinacze do wieszania prania. Aha, zapomniałam. Jeszcze oczywiście tradycyjnie pisak, kredka lub ołówek. Tym razem kartkę układamy pionowo, czyli góra-dół i próbujemy samodzielnie, tak jak potraficie, narysować na niej bardzo duże jajko. Jajko ma kształt owalu, trochę spłaszczonego koła. Jak największe się zmieści, to jest moje jajeczko. I teraz chcemy z tego zwykłego jajka zrobić piękną, kolorową, wielkanocną pisankę. Do tego będzie nam potrzebna wata, z której robimy niewielkie kulki. Musicie mieć tyle kuleczek, ile macie kolorów farby. Jeżeli nie macie w domu waty, użyjcie do tego papieru toaletowego. Odrywamy kawałek i próbujemy zrobić z niego kuleczkę. To będą nasze pędzelki. Ale żeby nie wybrudzić rąk i żeby troszkę poćwiczyć nasze palce, wykorzystamy do tego spinacze do bielizny. Każdą z kuleczek łapiemy jednym spinaczem.
Pędzelki gotowe. Pamiętajcie, żeby każdy pędzel wkładać do innej farby, żeby Wam się nie mieszały kolory. Maczam mój pędzelek i ozdabiam pisankę. Biorę drugi. Ten z papieru toaletowego, zobaczcie, ma zupełnie inny kształt, więc da nam inny wzór. Tak wypełniamy całą pisankę wszystkimi przygotowanymi kolorami. Teraz żółty. Nie mam jeszcze niebieskiego. I na koniec biały. Jeśli chcecie, pisankę możecie wyciąć. Zabieramy się za trzecią pracę, a będzie to wielkanocny zajączek. Przygotujcie sobie kolorowe kartki papieru, różne kolory kartek. Ja mam też taki papier wzorzysty. Jeśli macie coś takiego, może to być na przykład papier do pakowania prezentów, może gdzieś Wam zalega lub jakieś kolorowe kartki. Możecie też je wykorzystać. Kubek lub szklanka, klej, niezawodny czarny pisak, ołówek lub czarna kredka, nożyczki i te same spinacze, które wykorzystywaliśmy w poprzednich zadaniach. Zaczynamy. Przykładamy kubek do naszego kolorowego papieru i odrysowujemy go. Do zrobienia jednego zajączka potrzebujemy dwóch kółeczek. Teraz kółka musimy wyciąć. Kółeczka wycięte. Na obu z nich rysujemy oczy i nos zająca. Niech to będą duże oczy i czarny nosek po środku.
Naszemu zajączkowi brakuje jeszcze kilku ważnych rzeczy. Zajmijmy się teraz jego wąsami. Weźcie jakąś kartkę, może być kolorowa, może być biała i wytnijcie z niej mały pasek. Pasek składamy na pół i odwracamy do siebie tą stroną, gdzie mamy dwie karteczki. Nie stroną złożoną, tylko tą, gdzie są dwie. I teraz będziemy robić wąsy. Tniemy jak najcieńsze paseczki, nie przecinając do końca kartki. Takich wąsów musicie zrobić dwie pary, ponieważ mamy dwie twarze, dwa pyszczki naszego zajączka. Rozkładamy wąsy i przyklejamy je pod nosem. Jeden zajączek i drugi. Czy zające są gotowe? Nie, też tak myślę. Możemy im dorobić jeszcze zęby, dwa małe kwadraty, ale czegoś jeszcze bardzo ważnego im brakuje. Zobaczcie, nasze zające nie mają uszu, ale zaraz to zmienimy. Teraz z tych dwóch zajączków zrobimy jedną dwustronną dekorację, dlatego odwracamy je na drugą stronę i całe zajączki smarujemy klejem. Jednego przyklejamy na drugiego. Sklejamy je plecami. Żeby zajączek nareszcie przypominał zajączka, przyczepiamy mu długie uszy, czyli spinacze do bielizny. No teraz nikt nie powie, że to nie jest zając. Z jednej i z drugiej strony. Do ostatniego zadania będzie nam potrzebna biała kartka, brązowa farba, talerzyk, klej, nożyczki, ołówek i jakaś gazeta. Najlepiej gazeta z jakiegoś sklepu, gazetka reklamowa. Ale oprócz tego, do tego zadania będzie nam potrzebne bardzo dużo wiedzy. Musicie sobie przypomnieć, porozmawiać z rodzicami, z dziadkami albo obejrzeć jakiś filmik, co powinno znaleźć się w koszyczku wielkanocnym. Naszym zadaniem jest stworzenie na kartce papieru koszyczka wielkanocnego, który później wypełnicie produktami, które powinny się w nim znaleźć. Potrzebny nam będzie talerz, który kładziemy na kartce papieru i odrysowujemy ołówkiem.
Na razie nie przypomina to koszyczka, ale zaraz zobaczycie, że nie będzie to takie trudne, żeby z koła zrobić koszyczek. Przedzielamy nasze koło na pół, mniej więcej, kreską. Bierzemy brązową farbę i pędzel i tworzymy koszyczek. Pamiętajcie o rączce, żeby też ją domalować, bo przecież gdyby koszyczek nie miał rączki, nie mielibyśmy jak go nieść. I teraz zadanie dla Was. Z gazetki reklamowej wytnijcie produkty, które powinny znaleźć się w koszyczku wielkanocnym i przyklejcie je tutaj w białym miejscu, tak aby były całe wypełnione. Podczas obiadu, kolacji albo wspólnego odpoczynku porozmawiajcie z rodzicami, jakie produkty powinny znaleźć się w koszyczku wielkanocnym, bo mimo że w tym roku nie możemy udać się do kościoła ich poświęcić, każdy z nas powinien przygotować prawdziwy koszyczek w domu, aby święta wielkanocne były jak najbardziej prawdziwe i takie jak zwykle. Dlatego chcę, żebyście dziś bądź jutro zrobili taki koszyczek, który pomoże Wam w sobotę rano zapamiętać, co będziecie wkładać do swojego prawdziwego koszyczka. Wytnijcie te elementy, te produkty z gazetki reklamowej, przyklejcie w swoim koszyczku, a zdjęcia koniecznie wyślijcie na naszą grupę na Facebooku, żebym mogła sprawdzić, czy Wasze koszyczki są prawidłowo przygotowane. Ja swój też za chwilę uzupełnię i podeślę Wam zdjęcie może jutro, może za 2 dni, wtedy kiedy Wasze koszyczki będą już u mnie. To wszystko na dzisiaj. Myślę, że macie dużo pracy przed sobą, ale też dużo świetnej zabawy, bo tak naprawdę przecież robimy to po to, żeby dobrze się bawić, ale żeby też powtórzyć tradycję świąt Wielkiej Nocy. Zachęcam Was do tego, żebyście zrobili więcej niż jedną pracę z każdego pomysłu. Zobaczcie, ja zrobiłam 2 pisanki, 2 zajączki. Możecie też zrobić więcej baranków. Zajączki mogą stać się ozdobą na przykład Waszego pokoju lub mieszkania. Możecie je gdzieś przypiąć przy pomocy tego ucha lub dołożyć sznureczek, który wkleicie pomiędzy oba kółeczka. Wtedy zajączka będziecie mogli gdzieś powiesić, może na szafce w pokoju, może na przedpokoju, na jakiejś... Ja teraz zabieram się za wypełnienie mojego koszyczka i czekam na zdjęcia Waszych gotowych prac. Do zobaczenia!